Witam, tu znowuż wasz Przyboczny i dzisiaj wam pokażę, jak zrobić takie o cudo. To jest naramiennik, troszeczkę inny niż u mnie w zbroi, ale jednak jest tak samo skuteczny. Jedyne wady to są to, że mniej można ruszać ręką, ale to jest zawsze do poprawy. Dobrze, więc pierwsze, co będziecie potrzebować, to jest mniej więcej taki kawałek blachy. Wystarczy wam tylko ten kwadrat, jeżeli chcecie, ale możecie zrobić takie wydłużenie właśnie, żeby wam lepiej chroniło klatkę piersiową, ale to jest tylko i wyłącznie dla waszego uznania. Czyli mamy standardowo, dla tych, którzy chcą się trudzić, piętnaście i dwanaście centymetrów. dwanaście jest względne, tak samo jak piętnaście, zależy od waszego ramienia. Jak to zmierzyć? Moim zdaniem bardzo proste. Bierzecie rękę swoją tuż pod pachą, tutaj. Bierzecie miarę krawiecką, przekładacie. Mam trzydzieści, wychodzi wam piętnaście na pół. U was będzie podobnie, jeżeli nie tak samo. dwanaście mierzymy w zależności od naszego ramienia. Yy, szerokości naszych barków, przepraszam. Czyli jeżeli mamy bark długości od szyi piętnaście, odejmujemy parę centymetrów i wychodzi nam dwanaście. Oczywiście zawsze odmierzamy pierwszy raz. Jeżeli robimy to pierwszy raz, odmierzamy to z nadmiarem, żeby później nie było komplikacji. Jedyne, co później musicie zrobić, to odciąć ten kawałek. Dobrze, teraz jeżeli ci, którzy chcą zrobić tylko i wyłącznie ten kwadrat, yy, mogą pominąć do którejś tam minuty, ale ci, którzy chcą zrobić właśnie te wydłużenia, to jest bardzo proste.
Do tej piętnastki z tyłu dodajmy pięć centymetrów, przynajmniej tak w moim przypadku jest. pięć centymetrów na szerokość dwóch przecinek dwudziestu pięciu, dwóch centym-, na szerokość dwóch centymetrów dwa milimetry i pół i tworzymy z tego taki prostokąt. Od środka, od tego miejsca robimy linię do tego rogu i wymierzamy środek. Później ze środka odchodzimy jeden centymetr, albo dwa, albo trzy, jak Wam jest wygodnie, jak według Was będzie dobrze wyglądać i łączymy. Te łączenie nie wycinamy idealnie tak jak tutaj yy, jest rozrysowane, bo po prostu nam nie wyjdzie ładny łuk. Ścinamy normalnie i nie dokończamy tutaj, tylko przechodzimy do kolejnej linii. To wszystko. Dobrze. Ja to wytnę i zaraz wracam. Potem jak już wycięliśmy naszą część oraz usunęliśmy e, ostre krawędzie, należy zagiąć tą płytkę do kształtu naszego ramienia. Zaginamy tak jak zwykle, delikatnie. Im dłużej to robimy, tym mniej będzie dziwnych wcięć, załamań metalu i innych takich rzeczy. Potem jak już wygięliśmy tą blaszkę, należy zrobić kolejny pomiar tej strony, od zewnętrznej strony i wyciąć jedną z płytek. Po wycięciu naszej płytki zaczynamy ją odginać do momentu, aż będzie idealnie pasować do naszego naramiennika.
Po tym, gdy już mamy naszą płytkę dopasowaną, dajemy jej trochę przestrzeni, by miała miejsce do ruszania się, ale musimy zrobić jak największy zakres w tym miejscu, bo tutaj będzie schodzić z naszego barku powoli na naszą rękę. To jest właśnie problem. Ta płytka musi być zaokrąglona w tym miejscu, żeby osiągnąć jak największe zgięcie. Gdy będzie zaokrąglona, będzie sięgać dotąd, z tego miejsca. Czyli robimy coś w tym stylu. Gdy już mamy ładne zaokrąglenie, teraz należy zrobić otwory w naszej głównej płytce. Jak to robimy? Musimy mieć jakiś odstęp od tej płytki, żeby nam nie odsłaniała szerszej dziury z tej płytki. Żeby używać tego, tej podkładki i robić mniej więcej w tym miejscu. Ale to jest względne. Im, im bliżej brzegu zrobicie, tym większy będzie zakres, tym lepiej będzie się przemieszczać płytka, tym większy będzie mogła mieć ten zakres, jeżeli zrobicie dłuższy język, ale tym mniej będzie mogła się poruszać w tą i w tą stronę, do przodu i do tyłu, ponieważ otwór będzie większy i będzie wychodzić z płytki. Więc to jest w zależności od Was, jak Wy chcecie to zrobić. Ja zrobię to na tych odległościach, bo według mnie one idealnie pasują.
Pamiętamy, przy wierceniu używamy rękawiczek, by płytka, taka mniejsza, albo inne jeszcze płytki, nam się nie wyślizgnęły i nie przecięły nam ręki. Proste. Gdy już mamy zrobione otwory z jednej i z drugiej strony, dopasowujemy naszą płytkę mniej więcej na środku i wyznaczamy dziurę w jednym miejscu. Tylko w jednym miejscu? Nie, tylko w dwóch. Hehe. Gdy mamy te dwa miejsca zaznaczone, mniej więcej już wiemy, gdzie będą te dziurki. To nie oznacza, że to będzie właśnie idealnie to miejsce, bo one się zmieni. To nam tylko wyznacza, gdzie mniej więcej pierwszą dziurkę zrobimy. Potem jak już mamy zaznaczone, odmierzamy mniej więcej na tyle z delikatnym nadmiarem, jeśli chcemy zrobić szerszą dziurkę, i robimy pierwszą.
Pod świetnymi chorągwiami, głośny trąbą i bębnami, bieży pochylony lasem, dla sławy, dla zysku czasem. Głośny trąbą i bębnami, bieży pochylony lasem, dla sławy, dla zysku czasem. Powiedz wdzięczna kobzo moja, umielico duma twoja, cóż może być piękniejszego nad człowieka rycerskiego?
Dobrze, gdy mamy już płytkę, która nam wychodzi stąd, jest git. Nie musi wychodzić niesamowicie jak, ale najważniejsze, że wychodzi. Teraz jak zrobiłem te otwory? Biorąc wiertarkę, wiercąc nią i przechodząc w górę i w dół dziurę. Nie robimy tego za mocno, żeby po prostu wiertła nie spieprzyć, bo może pęknąć. Dobrze, kiedy mamy już to zrobione, I nam normalnie wychodzi. Należy teraz ten kant zagiąć w dół, żeby jak najmniej zabrało to ruchu naszej płytce, ale jednocześnie blokowało ją mniej więcej w tej pozycji. Idealnie by było. I następne płytki będą tak samo robione, aż stworzą całość. Gdy mamy już zagiętą płytkę z jednej strony, testujemy ją, czy nie wylatuje. Jeżeli nie wylatuje i ma dobre zagięcie, to oznacza, że zrobiliśmy dobrą robotę. Potem jak już mamy zrobioną pierwszą płytkę, przeprowadziłem Was przez jej tworzenie, już wiecie, jak zrobić ogólnie płytki. Każda płytka następna zmniejsza swój liść. Jak widać, tutaj jest całkiem duży. I z każdą płytką delikatnie go zmniejszamy. Tutaj był centymetr, tu było pół centymetra, tu było jeszcze mniej, jeśli nie w ogóle. Oraz jeżeli zrobicie jakikolwiek błąd i wasza płytka nie chce się zablokować na tym zagięciu, możecie zawsze ją zagiąć od tej strony. Dziękuję za uwagę. Czuwaj.